Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Śladami Czterech Łap. Dzisiaj przychodzimy do Was z unboxingiem paczki od widzki Ewy. Tak się prezentuje paczuszka i w ogóle na początku chciałabym powiedzieć, że jest mi niezmiernie miło, bo kiedy zakładałam kanał, to w ogóle nie spodziewałam się, że będę miała tysiąc subskrypcji, a co dopiero, żeby widzowie wysyłali mi paczki. Owszem, myślałam, jak to by było fajnie dostawać takie paczki, takie miłe listy, jak oglądałam inne kanały, ale nie pomyślałabym, że w tak szybkim czasie i ja takie będę dostawała. Także no naprawdę bardzo dziękuję. Jest to już moja druga paczka od widzów i jest to dla mnie też bardzo miłe czytać te listy, e, widzieć te wszystkie upominki. E, no i naprawdę bardzo Wam za to dziękuję. E, no i tutaj właśnie Ewa napisała do mnie, że e, chciałaby wysłać paczkę nam. Mamy tutaj taki piękny podpis dla Luny, Lady i Franka. O matko, ale to świetnie wygląda. Jeszcze tutaj mam folię bąbelkową. Ojejku, ale pięknie. Już tutaj razem oglądamy. Nie wiem, od czego zacząć. Dostaliśmy pasztecik z Animondy dla y, psiaków. Jest on o smaku indyka. Bardzo dziękujemy. Dalej widzę tutaj jeszcze batonika dla mnie. Bardzo dziękuję, uwielbiam je. O, jeszcze tea lightcik. Ja bardzo ogólnie lubię świeczki, różne tea lighty. I jeszcze bardzo ładnie pachnie wanilią. Tutaj widzicie e, ozdoby. Mamy tutaj jeszcze e, kabanoski z Alfa Spirit. Psiaki bardzo lubią, także dziękujemy. I tutaj już chyba... A, jeszcze mamy coś.
I tutaj mamy taki mały słoiczek. To jest chyba buraczek. Tak, buraczek suszony. Ale ładnie pachnie. Bardzo ładnie pachnie buraczkiem. Bardzo dziękujemy. Franuś uwielbia buraczka. I jeszcze tutaj ten piękny słoiczek na pewno nam się przyda. Na dnie paczki znalazłam jeszcze liścik. Dziękuję bardzo. E, Bardzo się cieszę, że oglądasz nasz kanał i Ciebie również pozdrawiam. Tak się prezentuje cała zawartość paczuszki i jeszcze raz naprawdę bardzo dziękuję i bardzo się cieszę naprawdę z tych wszystkich rzeczy. I naprawdę dużo dla mnie znaczy to, że nas oglądacie i no i że lubicie nasz kanał i jestem na, za to naprawdę bardzo wdzięczna. Także bardzo dziękuję za paczkę. Na pewno wszystkie rzeczy nam się przydadzą. No i ja się już będę z Wami żegnała. Do zobaczenia.